Witam Was serdecznie, Rafał Pacześ z tej strony. Jeżeli by ktoś nie patrzył akurat na ekran i nie widział, że to ja, zapraszam Was serdecznie do przejrzenia tego filmu. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania moich przyjaciół, komików, aktorów dotyczące treści mojej pierwszej powieści Grube wióry. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu, no i oczywiście do przeczytania książki. Fajniej było z dźwiękiem jednak.
Rafał, a czy postacie z twojej książki są wzorowane
Postaci czy postacie?
na prawdziwych bohaterach?
Prawdziwy bohater? To Spider-Man.
I czy jedną z tych y, postaci, pierwowzorem tej postaci byłeś ty?
Yy, odpowiem wymijająco. Po części pewnie tak, yy, ale nie szukajcie na siłę tam Rafała Paczesia, tylko znajdźcie tam siebie w tej książce. Next.
Czego nie znajdziemy w tej książce?
sto złotych. <laughs>
Podobno książka jest dosyć obszerna. Czy mógłbyś ją streścić w jednym zdaniu?
Janusz, po pierwsze, jeżeli oglądasz te odpowiedzi, to gestykulujesz jak zawodowy polityk, yy, streszczając ją w jednym zdaniu. Yy, książka o życiu, współżyciu i piciu. Trochę. Pani Julia do mnie dzwoni, w sensie mówi.
A Rafałku drogi, czy w twojej książce pojawią się stonogi?
Nie, odpowiedziało moje alter ego, które siedziało na tylnej kanapie Julii Pietruchy. Zgodnie z prawdą. I za Rafałku drogi będę miał przerąbane na chacie. Dziękuję ci, Julio. O, nareszcie ktoś brzydki, Kacper Ruciński.
Czy jest szansa, że uronię łzę, czytając tę książkę?
Czy jest szansa, Kacper? No, myślę, że jeżeli, że jeżeli masz jeszcze w sobie resztki jakiejś wrażliwości, to uronisz łzę. I wtedy zadzwoń do mnie i porozmawiamy na FaceTime'ie, pokażesz mi, jak płaczesz, jak ci parują okulary. <laughs>
No dobra, dziewczyna pyta, czy jakieś romantyczne wątki są, czy, czy raczej takie, yy, że smutne tylko, czy gdzieś jakiś wątek taki miłosny, coś ala, wiesz, może moment jakiś, yy, czy w ogóle nie. Tak pytam tylko, nie?
Kasia, jak to klasyczna singielka po czterdziestce, liczy na jakiś moment. Oczywiście będzie moment, nawet więcej, będą romanse burzliwe i ogniste.
A śmieszne jest? Czy na poważnie?
Śmieszne, śmieszne jest to, Kasiu, że słyszałem poszło w tle. Ale <laughs> jest po części śmieszne i po części na poważnie, o to mi chodziło, bo to tragikomedia jest, Kasiu.
A tego audiobooka twojego to można słuchać w aucie z dziećmi? Czy wolałbyś raczej bez dzieci?
To nie są moje dzieci, <laughs> więc niech słuchają czego chcą ich rodzice. Jeżeli mówiąc poważnie, to są małe dzieci, to myślę, że można słuchać. No, no chyba że nie przeklinacie w ogóle w domu, to, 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 to nie. I audiobooka ja czytam, jakby ktoś się zastanawiał, kto będzie czytał, to ja, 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 ja czytam, ja.
A ile zajęło ci napisanie tej powieści?
Trzy go... Żartuję. Yy, miesiąc, około miesiąca.
Czy już teraz masz może plany na kolejną książkę? Rafał, powiedz!
Yy, tak, będzie o stand-uperze z Warszawy, który nazywa się Lolek. <laughs> Nie, nie, mówiąc poważnie, nie wiem, Lotku, yy, nie mam w planach, ale nigdy nie mów nigdy.
Rafale, z kim ze znanych nam ludzi pióra poszedłbyś na randkę? A. Z Olgą Tokarczuk, B. Dorotą Masłowską, C. Rafałem Zienkiewiczem.
Z Olgą Tokarczuk, kawa w Szwecji, w jej pokoju hotelowym, po Noblach od razu taka.
Rafał, znając Ciebie, wiem, że nie poprzestaniesz na jednej książce, dlatego już teraz chciałem Cię zapytać, o czym będzie Twoja czwarta książka.
Moja czwarta książka będzie o Warszawie tym razem, więc będzie na pewno y, lepsza, grubsza i dużo droższa. <laughs> Także kupujcie tą tańszą pierwszą.
Rafał, mój kolega pisarz, który napisał cztery powieści i sprzedał je w łącznym nakładzie trzydziestu czterech egzemplarzy, chciałby przeze mnie zadać Ci pytanie. Pytanie brzmi, od kogo zżynałeś?
Od kogo zżynałem? Trochę od Hemingwaya, trochę Nesbo jest w tym wszystkim. Pachnie trochę Sienkiewiczem, bo i rymowanka się trafi, także yy, no, generalnie to, to od każdego po trochu, tak żeby laik się nie zorientował.
Książki nie czytałem, ale na
No, no wiadomo, że nie czytałeś, Rafał, no, a, a pytań jest mnóstwo.
okładce widnieje postać z jetpackiem w kształcie butelki. Moje pytanie brzmi, czy literatura S F jest w kręgu Twoich zainteresowań?
Oczywiście, że jest. Ten rynek też będę chciał przejąć.
Nie było łatwo, ale udało się. Jeżeli chcecie zadać mi pytanie dotyczące książki, to zachęcam Was gorąco. W komentarzu pod filmem możecie zadać mi pytanie, a ja wybiorę kilka i odpowiem Wam starannie i wyczerpująco oczywiście.